Hej, tu Martyna. Jak osiągnąć długie i gęste rzęsy? Rozwiązaniem jest odżywka do rzęs NUTRIDOME. Aż osiemdziesiąt siedem procent badanych kobiet stwierdziło wydłużenie rzęs już po czterech tygodniach stosowania. A to dopiero początek, ponieważ pełna kuracja to trzy miesiące. Wtedy rzęsy stają się gęstsze, ciemniejsze i odporne na wypadanie. osiemdziesiąt procent badanych kobiet potwierdziło, że ich rzęsy dzięki stosowaniu odżywki do rzęs NUTRIDOME stały się o wiele mocniejsze. Aplikacja jest bardzo prosta. Wystarczy nałożyć produkt na oczyszczoną linię górnych rzęs. Zajmuje to dosłownie kilka sekund, służy do tego wygodny pędzelek. Producent zaleca stosowanie odżywki codziennie przez minimum trzy miesiące, a po tym czasie profilaktycznie raz na dwa trzy dni. Pierwsze efekty są widoczne bardzo szybko. Już po czternastu dniach można zauważyć różnicę. Czasem potrzeba kilku dni więcej, to kwestia indywidualna. Jedno opakowanie odżywki do rzęs NUTRIDOME wystarcza na cztery pięć miesięcy kuracji, co pozwoli osiągnąć najlepsze rezultaty. Kosmetyk jest przebadany dermatologicznie i alergologicznie. Jego skład został wzbogacony o naturalne ekstrakty roślinne, między innymi z żeńszenia i pokrzywy zwyczajnej, dzięki czemu odżywka dodatkowo chroni skórę okolicy oczu.